Fort Borek jest niesamowitą budowlą twierdzy Kraków. Dwa piętra, setki korytarzy i pomieszczeń, sztolnie, studnie, szyby wind amunicyjnych, istny labirynt.
Znajdujemy się prawdopodobnie w ubikacji.
A w ubikacji zamiast fizjologii 1500 butelek. Jeszcze nie wyszło, jak już ma worek pełny. Potrzebny będzie ten drugi worek. To ktoś posprzątał dość dokładnie. Opona wielka, strasznie trzeba by ją wytoczyć. Stąd. Uważaj drugi.
W tym forcie trzeba uważać, żeby nie wpaść do jakiejś dziury. Jest tu całe mnóstwo śmieci.
A po co to ktoś porozsuwał? Dajcie spokój. Nie wiem, te folie są zmorą cywilizacji.
Sprzątanie fortu odbyło się w sympatycznym towarzystwie i atmosferze grillowego pikniku. Tym razem zebraliśmy 200 worków Jana Niezbędnego. Do worków zbieraliśmy mniejsze śmieci, typu butelki i puszki wszelkiego rodzaju. Przegląd wyrzuconych rzeczy można by długo wymieniać. Ze śmieci większych gabarytowo to materace i elementy telewizorów oraz duża i ciężka opona.
Oj, butelki rozkruszone, nie biorę, bo mi worek potarga zaraz.
Kiedyś były tu metalowe schody, którymi wychodziło się tam do góry. Obecnie pozostał tylko ślad po wyciętych schodach i poręcz na ścianie.
Uważaj.
Rozkładam.
Wymieniamy worek na kolejny. W przeciągu około 10 minut zbierania śmieci.
A gdzie 10? 5 góra.
5 minut zebraliśmy 6 worków. Idziemy dalej. Przechodzimy pod zwalonym drzewem.
Ale ktoś był porządny, to oni by zbierali. Ziemniaki! Aj! Nie będę miała reumatyzmu po tych pokrzywach. Też to można tutaj, możesz przejść na tych, bo chyba tu jest to górne przejście. Tu albo tu, ale chyba tu. Nie, no dalej będzie.
Akcję sprzątania Fortu Borek zorganizował własnymi siłami Klub Podróżników Śródziemie. Zapraszamy na inne akcje. Informacje dostępne są na stronie internetowej klubu. Czyste góry, czyste szlaki.
Zejdziemy do kaponiery bocznej tutaj.
Zbierajmy śmieci.
No to idziemy.
Luks, pajączek. Up.
Metalowe wieszaki na broń.
Jedna biedna mała kaponierka. Może tak koło jeszcze przytoczymy. Oponę, co tam była wielką. Przytoczymy oponę. Ej, to mnie kurwa złożysz.
Ja ci przytrzymam.
Uważaj. Uważaj. No.
Trzymasz?
Tak, trzymam.
Trzymaj. Trzymaj teraz.
No trzymam. Idzie. A, nie chwal dnia przed zachodem słońca. Już niedaleko. Już malutka niedaleko.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze troszeczkę.
Jeszcze kawałeczek.
Dasz rady.
Jeszcze kawałeczek.
Dotocz, dotocz do tej kupy śmieci, którą tutaj zgromadziliśmy przed wejściem do fortu Borek.
Zawody w toczeniu.
Jest!
Jest.
Brawo!
Uuu, wielka jestem. Idę na zasłużony odpoczynek.
A tę kiełbaskę to może pieski zjedzą, może zostawić po prostu ją.
Tu leży.
Przyjdzie piesek i tego, i zje.
Rafi, co ci pomóc?
Ja tam się nie muszę. Ja się nie śpieszę, dzieci w domu nie płaczą.
Już. Do zobaczenia.
Bartek szczęśliwy, bo mu jeszcze nie wyłączyłem internetu.
A muszę wstać? Może nie. Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia, do następnego.